Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Zosia Golis i organizatorem jestem Konferencji Świadomego Życia i Zdrowia w hotelu Ibis w Bolesławcu piętnastego czerwca. Kontakt do mnie pięćset cztery trzysta osiemdziesiąt dwa pięćset osiemnaście, który widzicie na pasku. I mam przyjemność przedstawiać Wam naszych cudownych prelegentów. Jedną z takich cudownych prelegentek będzie Małgosia Lorenz, która jest często na eventach, które ja organizuję, którą lubicie i tematy. Tematem wiodącym jest konflikty matki i córki, ojców i synów, tak naprawdę rodziców.
Mhm.
Ale tutaj może Małgosia powie trochę w kierunku, że to się trochę różni, konflikt ojca, cór, córki, ojca, matki, wiesz, takie delikatne, jak to jest według germańskiej.
Mhm.
Zapraszam Cię, Małgosiu, na taką zajawkę krótką, żeby naszych widzów zaciekawić, co to będzie za cudowna rozmowa, prelekcja według germańskiej medycyny. Proszę.
Dobrze, witam Ciebie, Zosiu, i witam wszystkich, którzy nas oglądają, z nadzieją, że przyjedziecie do Bolesławca na konferencję, bo naprawdę warto. To, co ja przygotuję na konferencję, prelekcja, będzie dotyczyć bardzo życiowych spraw. Spraw, które są właśnie między rodzicami i dziećmi. To są wszystko doświadczenia terapeutyczne moje i mojego męża. Sami też, przecież ja, ty, Zosiu, też jesteśmy rodzicami, jesteśmy matkami i nie jeden rodzic łamie sobie głowę, co by tu zrobić, żeby to dziecko wyposażyć w jak najlepsze zasoby, żeby potem sobie w życiu dobrze radziło, żeby było szczęśliwe.
Tak?
I przygotowałam tak wstępnie, bo to jeszcze cały czas oczywiście będę nad tym pracować, takie zagadnienia, o których mówią zarówno rodzice, jak i też mówią o tym dzieci w różnym wieku. Bo mówimy tutaj o dzieciach kilkuletnich, kilkunasto, a nieraz nawet kilkudziesięcioletnich. Te wszystkie konflikty, czy jakieś nieporozumienia, rozminięcie się oczekiwań mogą skutkować biologicznymi konfliktami, a co za tym idzie, bardzo konkretnymi objawami. I germańska medycyna, która jest bardzo taka logiczna i w zasadzie prosta, jeżeli chodzi o swoje prawa, może nam pomóc zrozumieć, jak pewne sytuacje załatwiać z dziećmi, jak i też z rodzicami. I przygotowałam takich sześć obszarów, w których mogą pojawić się biologiczne konflikty? To przede wszystkim jest tak, po pierwsze, oczekiwanie samodzielności, czyli rodzice, matka, ojciec oczekują, że dziecko będzie samodzielne, ale jednocześnie bardzo tę samodzielność hamują. I chciałam powiedzieć, w jaki sposób to hamują oraz co można zrobić, żeby to zmienić. Dlatego, że jeżeli dziecku w różnym wieku nie pozwalamy na to, żeby podejmowało nieraz jakieś działania, które budzą w rodzicu no, przerażenie, że na przykład dziecko miałoby pojechać samo autobusem albo miałoby na przykład samo pojechać do sklepu czy pójść, to jednocześnie ogranicza się bardzo tę samodzielność dziecka i ono się uczy raczej wyuczonej bezradności, aniżeli samodzielności. To skutkuje też bardzo konkretnymi biologicznymi reakcjami. Możemy czerpać od matki natury, spraw biologicznych, co należałoby tutaj zrobić, ale o tym właśnie już będę mówić na tym naszym spotkaniu piętnastego czerwca.
Mhm. Małgosiu, jeżeli pozwolisz, ja dodam, bo taki życiowy przykład. Moja wnuczka ma dziewięć lat. Ja byłam też, y, świadkiem, nazwijmy to tak, jak córka przygotowywała ją, żeby sama zaczęła chodzić do szkoły, bo przecież pracuje. Y, m, bo dzieci, wiesz, w moich czasach twoich nikt nas autem nie woził do szkoły. Szło się czasem z kluczykiem na szyi albo kluczyk był pod wycieraczką i się szło i wracało samemu ze szkoły. Różne były sytuacje i tam dzieci różne rzeczy robiły, ale nikt nas nie woził. Teraz już dzieci są nauczone tego wożenia. No i właśnie córka przygotowywała i oczywiście ona chodzi.
Mhm.
Jak najbardziej tak, ale tamta druga babcia, która jest nauczycielką, to było, wiesz, jak tak można, a to... No i naturalnie moja wnuczka jest bardzo samodzielna, bardzo dobrze sobie radzi. Na szczęście, że córka właśnie ją uczy tej samodzielności. I do wszystkich Państwa pamiętajcie, nie bójcie się i uczyć dzieci jak najszybciej samodzielności, bo im się i Wam to opłaca.
Sama miałam też okazję odczuć, jakie to jest trudne, gdy na przykład przygotowywałam syna, żeby z dwoma przesiadkami sam wracał we Wrocławiu ze szkoły do domu, prawda? Więc to nie jest tylko teoria, nie jest, nie są to historie zasłyszane, ale to są też wszystko kwestie, które w jakiś sposób mnie dotyczyły i bardzo chętnie swoją wiedzą i swoim doświadczeniem się podzielę. Drugi bardzo ważny obszar, myślę, że wielu rodziców też ma z tym jakiś kłopot, to jest oczekiwanie, by dziecko było w domu podporządkowane i jednocześnie oczekiwanie, żeby umiało y, przeciwstawić się wpływom kolegów czy koleżanek.
To jest bardzo trudny temat, bardzo ważny temat, bo nie zdajemy sobie sprawy znów, jak bardzo mocno działamy na skrajnych, na, na, na dwóch końcach tej, tego takiego kontinuum, prawda, gdzie z jednej strony po prostu chcemy, żeby dzieci wykonywały nasze polecenia, czy żeby podporządkowały się naszym zasadom, albo też sami po prostu się podporządkowujemy zasadom dziecka. Więc ten temat podporządkowania jest również bardzo, bardzo istotny i może wywoływać i wywołuje bardzo wiele biologicznych re- reakcji. Ścieżka życiowa dziecka czy nastolatka, z tym jest bardzo, bardzo duży kłopot. Ścieżka życiowa, jaką dziecko ma realizować, czy <clears throat> ono ma realizować ścieżkę życiową swoją, czy może rodzica. Przez wiele, wiele lat pracowałam również jako taki doradca, mentor w programie mentoringowym. To co prawda był program troszeczkę dla starszych dzieci, w cudzysłowie, bo to były osoby, głównie studenci pierwszych lat studiów, ale przez tyle lat miałam okazję poznać wiele historii, bardzo nieraz takich właśnie dramatycznych, gdzie te młode osoby zostały w jakiś sposób y, zmuszone, popchnięte do tego, żeby szły drogą życiową, drogą zawodową y, wyznaczoną przez rodziców, przez rodziców. Z drugiej strony nie mamy takiego systemu, który mógłby dzieciom pokazać, czy młodzieży wiele różnego rodzaju możliwości. Dlatego też chciałam podpowiedzieć kilka takich ćwiczeń, które można wykonać wspólnie z dzieckiem lub też samo dziecko czy młodzieniec, dziewczyna może wykonać, żeby mniej więcej spróbować odczuć, jaka ścieżka, czy to zawodowa, o tym głównie będę mówić, bo w tym mam doświadczenie, będzie dla danej osoby dobra, bo jeżeli ona będzie niedobra, no to znowu mamy tutaj mnóstwo różnych potencjalnych konfliktów biologicznych. Czwarty obszar to są finanse. Tu jest bardzo ważna, wa-, ważne takie prawo dotyczące rewiru. Myślę, że te osoby, które nas oglądają, wiedzą nasze rozmowy, wiedzą, co to jest rewir, prawda, że to jest terytorium. Rodzice bardzo często chcą pomagać i pomagają swoim dzieciom finansowo bardzo długo i dzieci tę pomoc przyjmują, ponieważ dla nich jest to po prostu wygodne, prawda? Czy to nieraz jest, są to pieniądze na samochód, nieraz są to pieniądze na mieszkanie.
większe kwoty. No, mamy niestety taką bardzo prostą zasadę, że kto finansuje funkcjonowanie rewiru, ten ustala jego zasady. Dlatego też ta sytuacja, która jest dosyć częsta, powoduje mnóstwo też różnych biologicznych konfliktów, co za tym idzie, objawów i chorób. Więc taka wiedza z tego poziomu biologicznego myślę, że będzie bardzo przydatna i pozwoli rodzicom zaprzestać tego finansowania, a i też dzieciom z niego zrezygnować i podjąć tę ścieżkę samodzielną, życiową. Natomiast jeżeli taka pomoc jest potrzebna lub ktoś świadomie ją wybiera, przyjmuje, daje, no to warto, żeby rozumiał, co za tym idzie, jakie idą biologiczne konsekwencje. Piąty obszar to jest, to są związki dzieci, partnerstwo dzieci, czyli ten moment, kiedy syn, córka poznaje bliską sobie osobę, ale i też odwrotna sytuacja, to znaczy kiedy rodzic, matka, ojciec, chce założyć nową rodzinę czy wejść w nowy związek. Tutaj mamy bardzo dużo konfliktów, które również
Przepraszam.
przeobrażają się w te biologiczne konflikty i myślę, że germańska medycyna znowu tutaj może troszeczkę pomóc. Ktoś, kto był w takim związku partnerskim, to wie, o czym mówię, że to nie jest takie w związku partnerskim kolejnym, prawda? Czyli nie z ojcem tego dziecka, nie z matką tego dziecka, że to jest nieraz bardzo trudne zadanie i niewiele osób potrafi stawić czoła takiej sytuacji, jak i też sytuacji, kiedy mama czy ojciec oświadczają, że spotkali kolejną miłość swojego życia i że teraz już no, będą zajęci bardziej swoimi sprawami. No i tutaj też w tym temacie jest taka szósta moja kategoria, to jest, to są właśnie te rodziny patchworkowe, czyli druga mama, drugi tato. Wiele osób nie radzi sobie kompletnie w takich sytuacjach, nie potrafi odczuć, że może zbudować dobre relacje z dziećmi swojego partnera czy partnerki, żony, męża. Jest tutaj dużo trudnych sytuacji, niesprawiedliwego traktowania.
czy też nie wchodzenia w rolę rodzica dla, w takiej sytuacji po prostu, prawda? Kiedy dziecko ma powiedzmy tam dziesięć lat czy piętnaście i nagle pojawia się druga mama czy drugi tato. Mamy ograniczony czas na konferencji.
Mhm. Tak.
Tematów czy tych obszarów, które mogą być podłożem konfliktów, jest mnóstwo. Ja wybrałam te, z którymi spotykam się najczęściej w swojej praktyce terapeutycznej i chciałam powiedzieć o tych konkretnych sytuacjach, konkretnych zdarzeniach, o tym, jak sobie te osoby, ci klienci poradzili, jak sobie radzą. I może właśnie z tych historii ktoś będzie mógł mieć dla siebie jakąś pomoc, bo nie ma jednego rozwiązania, które byłoby dobre dla wszystkich, prawda? Ale słysząc o tym, że inni ludzie też mają takie sytuacje trudne, że poradzili sobie w ten, a nie inny sposób, możemy zbudować jakieś być może swoje rozwiązanie, prawda?
Fajnie, Małgosiu, bardzo serdecznie Ci dziękuję. Ja chciałam też,
Myślę, że to będzie ciekawe, tak.
tak, ja chciałam, e, e, przypomnieć, Małgosia nagrała film, że wszystkie osoby, które zakupią w marcu bilety, jeszcze po zniżkowej cenie, bo w przedsprzedaży, e, w wysokości dziewięćdziesiąt złotych, zostaną rozlosowane nagrody ufundowane przez Kwantomet, który Małgosia nagrała film. To są kompozycje roślinne z permakultury, tak?
Tak, tak, to, tak.
Roz-
To są kompozycje, które są bogate w naturalne składniki, zostały zrobione z prawdziwych roślin, są tam w nich zaszczepione odpowiednie kultury mikroorganizmów, bardzo dobre, bardzo pomocne produkty. A jeszcze, Zosiu, tylko powiem, że w kwietniu ufundował nagrody mój mąż. No i nie wiem, czy będziemy mówić teraz, co to są za nagrody, czy on sam powie, może sam powie.
A może sam nagra, no może, może.
Tak, on sam nagra, sam nagra taki materiał, jak będzie się zbliżał kwiecień.
Także kochani, no, na bogato Ela i Szymon Spolankiewicz też powiedzą, co ufundowali, pan Zdzisław Oszczęda. No, nasi prelegenci na bogato zrobili, żeby wam, no, w promocyjnej cenie kupując jeszcze nagrodzić za to, że decydujecie się na to cudowne spotkanie, bo będzie naprawdę bardzo bogato i bardzo cudownie. Serdecznie dziękuję i zapraszamy raz jeszcze do Bolesławca piętnastego czerwca do hotelu Ibis. Dziękuję Małgosiu serdecznie i Państwu również za uwagę. Dziękuję.
Dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczenia.